Witajcie, moi drodzy, po długiej przerwie. Dziś nauczymy się, jak pływać. Jak to się stało, że mam łódkę? Zacznijmy od tego, że podróżowałem sobie południowymi krańcami wyspy Independence, no i patrzę, stoi kilka łódek. To nazywa się Pirate Dingy. Ktoś jej chyba nie zamknął, ale zrobiłem sobie przy okazji kilkudniową przerwę. Stanąłem sobie przy tej łódce, no i okazało się, że nikt jej nie ruszał, więc zakładam, że jest ona opuszczona. Pozostawiona po prostu na pastwę losu. Więc przygarnąłem ją pod swoje nogi. No i będę ją teraz pływał, nie wiem, ewentualnie wokół Independence, ewentualnie tam, nie wiem, będę płynął na jakieś wysepki, tak żeby nikt mi tej łódki nie podpieprzył. Użyję tej łódki, żeby przepłynąć do Deliverance, które jest gdzieś tam. Chociaż mógłbym już przepłynąć, <laughs> ale wątpię, żeby to się udało. Ponieważ jest możliwość, że zaatakują mnie po drodze rekiny. Przy okazji mógłbym polecieć sobie po krzywej linii, no i albo wyląduję na chaosie, albo po prostu nie wiem gdzie. No ale nic, skoro już mam łódkę, to trzeba zrobić z niej dobry użytek, więc przepłyniemy się wokół Independence. No i pogadamy sobie, ewentualnie ja wam powiem o tym, co robiłem, kiedy mnie nie było. Więc zabrakło mi weny do nagrywania. Co prawda miałem jeszcze wybrać się do krateru Grubera, ale <laughs> w drodze do niego zaatakował mnie krokodyl. Nagrałem z tego odcinek, ale był on taki smutny zarąbiście, że po prostu zdecydowałem tego nie wrzucać, bo po prostu, no, nieważne. Zaatakował mnie krokodyl, straciłem chyba, sam nie pamiętam co, chyba kowadło, ale nie jestem pewny. Nie, kowadło zdobyłem przed chwilą, a właściwie, <laughs> nie no, nie przed chwilą, ale kilka dni temu. Jest zima, tak długo nie grałem właściwie, ale cieszę się, że ta łódka jest opuszczona, bo teraz możemy sobie przepłynąć tam jakiś, no nie wiem, fajny dystans i mogę ewentualnie odkryć nowe tereny. Przy okazji miałem powiedzieć coś jeszcze. Aha, zdecydowałem, że przez rok szkolny będę nagrywał tylko w weekendy i tylko w jakości half size, ponieważ na full size nie zdążę rzucić trzech odcinków naraz i właśnie wrzucenie jednego odcinka full size 10-minutowego zajmuje od 8 do 9 godzin, ewentualnie 10 godzin, a wrzucenie half size'u zajmuje 2 godziny. A ja chcę no raczej wrzucać odcinki tak, żeby były regularnie, ale żeby nie były najgorszej jakości. I właśnie długo nie nagrywałem, ponieważ no szkoła, wiadomo, 8-9 lekcji dziennie, z czego jeszcze praktyki, ale na praktykach nie jest aż tak źle.
Bo zwykle się opieprzamy, ale dobra, wy tego nie słyszeliście. Nic nie widzieliście, nic nie słyszeliście, nic nie mówiłem. Tak, full size będę nagrywał tylko kiedy albo w ferie, albo w jakieś inne wolne dni. Ale póki co będę nagrywał half size, żeby było to mniej więcej tak jako tako wrzucane. Tak, wygląda na to, że jeszcze mamy trochę czasu na nagranie i chcę, żeby ten czas no dobrze został wykorzystany. Mi się wydaje, że nie, to nie jest New Minock, niestety. No to tak, przy okazji Colby sobie podziękujemy za to, że stworzył tą łódkę. Pomogło to bardzo. Ewentualnie nie będzie on w ogóle oglądał tego filmu. Mam nadzieję. No ale skoro już jej nie rusza, to dobrze, bardzo dobrze. I teraz jeszcze jedna rzecz. Czy chcielibyście, żebym już płynął do Deliverance, czy jeszcze żebym tam, nie wiem, pozwiedzał wysepki wokół Independence, ewentualnie jakieś inne, większe wyspy, które są wewnątrz Independence i tym podobne, na przykład wyspa Maple, nie wiem, po prostu Maple Island jest taka duża, dość sprawa wyspa, kiedy się tam festyn odbył. I jeszcze są chyba na zachodzie dwie wyspy, na północnym zachodzie jeszcze są dwie wyspy, na północnym wschodzie, no i na południowym wschodzie to jest jedna wysepka taka, no w miarę przyzwoita chyba. Nie wiem, czy odwiedzać ją, czy nie. Póki co wezmę, zawędruję do dwóch wysepek, gdzie możliwe, że już kiedyś ktoś, nie wiem, czy możliwe, ale na pewno ktoś tam wystartował, no nie serię, tylko film, w którym opływał cały Independence, więc może wezmę tam, zobaczę co i jak jest i w ogóle. No ale cóż, cieszę się, że mam łódź, bo mam teraz o wiele więcej możliwości podróżniczych. Przy okazji zawędrowałbym sobie na Wzgórza Elizejskie, ale obawiam się, że no niestety nie jest to najlepszy pomysł. Tutaj mogę sobie wpłynąć, no chyba do jednego z kanałów, ale nie jestem pewien. Dawno nie zaglądałem do mapy nawet. Okej. Jak patrzę sobie na głębię tego oceanu, to po prostu strasznie to wygląda, po prostu przerażająco. Nie że wygląd, tylko po prostu mnie to tak przeraża dziwnie.
No ale na szczęście serwer Deliverance został otwarty dość dawno temu, więc no chyba ani rekinów, ani węża morskiego nie będzie. Wąż morski, z tego co pamiętam, ma wygląd anakondy, tyle że jest o wiele, wiele większy. I do tego <laughs> jeszcze nie ma o nim artykułu na wiki, na Wurmpedii. A szkoda, bo lubię czytać o takich potworach właśnie jak Sea Serpent i tym podobne. Nie no, ale tak mnie korci, żeby teraz popłynąć na ten Deliverance, że po prostu... No ale nic. Właściwie, wiecie co? Ja może zapłynę do Wzgórz Elizejskich, tam sobie pójdziemy. Może znajdę przy okazji zwłoki czerwonego albo zielonego smoka. To by było bardzo fajne. I w następnym odcinku będzie już właśnie zwiedzanie Wzgórz Elizejskich. A póki co muszę je dopiero znaleźć, bo nie wiem, gdzie są kompletnie. Przy okazji pokazałbym wam, co się stanie, jeśli się wypłynie w kraniec mapy, od której strony właśnie nie ma już żadnego serwera. Może wyjaśnię wam, co się stanie. Tłumaczyłem to już w odcinku Wąwóz albo Kanion. Nie no, jedno i to samo właściwie. Jak się wypłynie poza taki kraniec mapy, to po prostu postać umrze od razu. Są to tak zwane rekiny z Shark Borderu. Że to tak ujmę. Po prostu zaczynają, no, pojawia się na ekranie event, czy gdzieś tutaj, napis, że rekiny zaczynają się śledzić, takie tam inne, a potem po prostu postać ginie, łódka przepada, przedmioty przepadają, no i tyle. Rekiny same z siebie mogą wytrącić gracza z łódki, co może spowodować, że może zabraknąć takiemu graczowi staminy do powrotu do łódki. Przy okazji rekin może wyrzucić gracza na całkiem pokaźny dystans, więc może się zgubić. Rekiny są silniejsze nieco od, nie wiem, są najsilniejszymi stworzeniami zaraz po unikatowych stworzeniach. Czy na przykład Troll Kingu, który Janka ścigał, oraz smoki, które na przykład są na Wzgórzach Elizejskich, na Smoczym Kle, które jest pośrodku Independence i tym podobne. Na każdy serwer przypadać powinien około jeden smok. Niestety ja tam nie wiem, bo nigdy nie widziałem smoka na własne oczy, ale może w następnym odcinku już zauważymy, no zobaczymy ewentualnie jakiegoś smoka i powinien być git majonez.
Tam widzę jakiś las, więc to na pewno nie są wzgórza elizejskie, ale strasznie się ta łódka wlecze. Ale musicie przyznać, że już przepłynęliśmy całkiem pokaźny dystans. Zbyt pokaźny. Ale mi się łódka podoba. Będę musiał sobie jeszcze do niej ukraftować boat lock, żebym no mniej więcej już miał tą łódkę zabezpieczoną. Przy okazji będę musiał ją poulepszać, tak żeby no nie wiem, żeby jej nikt nie ukradł, bo <laughs> utrata tak cennego przedmiotu w tej chwili byłaby tragiczna. No i nic, skończył się czas, więc trzymajcie się i cześć.